Cześć, to ja, Azores, a w dzisiejszym odcinku przejdę parkour osoby o niku TaPKDaWCa. Ale jak ten odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie o subskrypcji oraz łapeczce w górze. Na początku wejdę sobie w pocztę i wyszukam właśnie tą osobę. Jej nick to TAPKDAWCA. Jeszcze raz powtarzam, pozdrawiam Cię serdecznie, TaPKDaWCa. Tutaj jeszcze jej skinek. Dobrze, wchodzimy na ścianę i czekam, aż się załaduje. Dobrze, przejdziemy jej jakiś parkour. Zobaczmy. Tutaj bardzo dziękuję, że zrobiłaś prefabrykat z mojej piosenki. Naprawdę jestem Ci bardzo wdzięczna, TaPKDaWCa. Dobrze, ale parkour, który dzisiaj przejdziemy, będzie się nazywać Pierwszy Oryginalny. Zobaczymy, wejdziemy w parkour. Fajnie by było, jakbyście przyszli na ten parkour i sprawili przyjemność TaPKDaWcy. Dobrze, tutaj zobaczymy bardzo oryginalny już. Dobrze, jakoś tutaj przeszłam i tutaj taka dziura i wejdziemy sobie, pójdziemy po kluczyk. Okej, żółty klucz, bardzo dokładnie zrobiony parkour, taki... O nie, wpadłam w pułapkę niedźwiedzia. Ale zachęcam Was też do przyjścia na parkour Lena 991 819, bo ta osoba mnie bardzo prosiła, abym mówiła, abyście weszli na jej parkury, więc bardzo Wam będę wdzięczna, jak przyjdziecie na jej parkury. Dobrze, tu już jest meta. Bardzo fajny parkour TaPKDaWCa. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i pamiętajcie, że jak Wam się podobał, to zostawcie subskrypcję oraz łapeczkę w górze. Do zobaczenia.